Do kolejnym odcinku na kombo Robloxa, a dziś chcę wam powiedzieć, e, że dawno nie było odcinków przez miesiąc czasu, e, bo był problem, ale ten problem już został naprawiony. Zmieniła się nazwa dlatego, że więcej nagrywaliśmy z Robloxa, praktycznie wszystko. E, praktycznie wszystko nagrywaliśmy i ta nazwa się, jak wróci Minecraft, to może ją zmienimy, ale na razie na pewno nie. Dziś gramy sobie w Roblox i chcę wam tylko jedną informację dodać, jak jeszcze jej nie usłyszeliście. Ja przez ten miesiąc ja grałem, tylko po prostu nie było to na filmie. I, i mnie przez ten miesiąc taka um, dziesięć dni po tym zainteresowała gra, która się nazywa Skyblock. I po prostu ją e, zagrałem i sobie zbudowałem i mam tam mega fajną wyspę. E, ale ja posz, e, po, teraz jestem na wakacjach i po prostu jak weszłem do Robloxa, to zobaczyłem, że Skyblock został skasowany i dziś powinien powrócić. Możecie sobie zapis napisać Skyblock, Skyblock i patrzcie, i Skyblock nie ma. Powinni do dziewiętnastej wrócić, jak y, jesteście teraz. Piątek jest u was, y, siedemnasty chyba. Poczekajcie, wrócę, jak zobaczę, który jest. Jak u was jest siedemnastego lipca, no to e, wtedy e, o dziewiętnastej Skyblock powraca. Powinien wrócić albo będzie czekanie. Tą wiadomość chciałbym najbardziej wam przekazać. E, zapraszam do kolejnych odcinków. Może nie będą codziennie, ale coraz tam wpadnie film, a potem mogę więcej wam dodać. I chcę wam wszystkim podziękować za czternaście subskrypcji. Naprawdę nie nagrywaliśmy, a te dwa subskrypcje to jest naprawdę, dziękuję wam bardzo. E, ale żeby ten odcinek nie był taki krótki, to jeszcze mam też, wiecie, odkryłem taką, bo była znana ta gra w My Restaurant. I sobie też tam trochę pograłem, mam tam Mam tam pięć pięter. Mam pięć pięter i po prostu tam trochę pieniędzy. I tam dodali nowe rzeczy. E, poczekajcie, bo musi mi się to załadować. Nie, na razie. No, zaraz sobie zobaczymy moją restaurację. I mam te pięć pięter, dziewięćdziesiąt dwa tysiące. I dosyć tak mało. Nie zbieram na szóste piętro. Zbieram na dwa <laughs> miliony. Tak na serio gadam. Na serio. Na serio mówię, zbieram na dwa miliony. Tak na serio mówię. Na dwa miliony pięćset. Dodano najpierw był pierwszy update, który był najgorszy. Wy to dodali cztery miliony, milion pięćset i to dziesięć milionów. To jest mega kozackie, uważam. A to jest już dla kozaków, którzy z mil miliardami, milionami to zbierają te pieniądze. Potem był kolejny update, w którym dodano to, te krzesełka. I także coś jeszcze dodano, jak się nie mylę, jeszcze jakąś roślinkę. O dywanach nie mówię, nie mówiąc. I dodali jeszcze o to. O to za trzydzieści pięć tysięcy. Ja to mam w swojej restauracji. E, więc nie mówcie studie. A! I kolejny update był chyba albo z tym, że można sprzedawać własne swoje itemy. E, chociaż, o tu wyłączę, chociaż, że zawsze mogą kiedyś się przydać. Taka jest prawda. Potem był kolejny update, w którym on jest już chyba teraz o tym mówię update'cie, w którym, jak się nie mylę, dodali znaczek Open Closes i dodali chyba kaktus, jak się nie mylę, ale nie obiecuję. No i tam się rozstawiali te rzeczy, dodali takie kanapki. One są trochę droższe, ale fajniejsze, uważam. Dodali takie stoliki, takie.
I jeszcze dodali studnię życzeń, która jest dla mnie śmieszna. Ja ją kupiłem. I tu można na przykład za dwa miliony pięćset kupić, za cztery miliony i za pięćset robuxów. Coś takiego można kupić. I wtedy masz całą taką restaurację, to jest kozackie. Ale to jest już trochę drogie. Trochę drogie. O, dobra nazwa. Trochę to jest już drogie. I, i tu trzeba kupić taki for. Buy for. Trzeba mieć dwadzieścia. Okej. To już nie ta sprawa. Jeszcze wiadomo, dodali coś takiego. osiemset robuxów. Yy, I chyba tyle. Jak się nie mylę. Jeszcze zanim przejdziemy już do innych rzeczy, to chcę yy, wam powiedzieć, że jak chcecie otułać to i kupować do tego kartę, to ja wam tego nie polecam robić, dlatego że tu piętnaście to dla ludzi nawet, którzy mają dużo pieniędzy, to i tak to jest mało tu rzeczy. Jakby były wszystkie, no to by się to opłacało, ale tu jest mało rzeczy, więc to się nie opłaca, bo, bo po prostu trzeba czekać cały dzień, kolejne zmieni się, a takiego na przykład nie chcemy. Więc wiecie, to się nie opłaca. Dobra, lepiej jeszcze chwilę pozbierać i po prostu tyle. Przej- przejdę do swojej restauracji. Okej, restauracja będzie w następnym odcinku, bo w następnym odcinku będzie na pewno Skyblock. E, I restaurację pokażę wam restaurację. Tam wiecie, jakiś odcinek padnie. A to na tyle tego odcinka. Sub, dzwonek, łapa w górę. E, jeszcze ja wam chciałbym zaprosić na kanał Mis- Mister Jajo. To się pisze M R kropka Jajo i tam coś tam urodziny kanału i tam kliknijcie, też go zasubujcie, polecam, wpadajcie na Solix też pięć, e, Aleksander Kuczyński, e, to też są kanały, których też zaobserwujcie. A ja się z wami żegnam. Dobrego, dobrego dzioneczka. Eleczko. Yo!